Hej, cześć, siemano, z tej strony l3ikmer, witam was w kolejnym odcinku z GTA Vice City i mam pewien komunikat <clears throat> do powiedzenia, do zakomunikowania, nie wiem jak wam to powiedzieć. Może zróbmy inaczej, pokażę wam coś takiego. Jak myślicie, o co mi chodziło? Pewnie osoby dobrze słuchające mnie pewnie będą kojarzyć, że miałem pewne problemy z Frapsem. Frapsem, raczej Frapsem, który nie był zbyt kompatybilny z grą i chłopak się buntował w momencie nagrywania, gdy wchodziłem w menu, czy też chciałem zapisać grę, czy cokolwiek w ten deseń. Gra po prostu się wywalała do pulpitu i tak się to kończyło. Tak więc, zważywszy na to, iż The Binding of Isaac nie da się nagrywać Frapsem, przerzuciłem się na program Bandicam. Powinniście go kojarzyć. Program nie jest jakiś super skomplikowany, ale robi pewne problemy. Czyli po pierwsze, miałem problem w ogóle, żeby zacząć nagrywanie gier na full screenie. Czyli powiedzmy, no, gier tak jak teraz mam włączoną. Bo Isaac oczywiście zaznaczam okienko, które ma być nagrywane i nie ma z tym problemu żadnego. Ale tam tak, podjedziemy do telefonu, a to za chwilę. Ale już mówię, o co chodzi. Mimo iż mam w tym momencie pokazane, że mam 92, 91, 85 klatek na sekundę, to czasami gdy jeżdżę czy coś robię, możecie zauważyć zrywki, chociaż nie wiem, czym jest to spowodowane, ponieważ w momencie zrywki automatycznie, mam takie coś <laughs> zakodowane w głowie, automatycznie moje oczy sięgają po licznik FPS-ów i cały czas jest to na plusie, tak więc wiecie, trzeba temu jakoś zaradzić. Ale mniejsza w to, zaczynamy, że tak powiem, let's play. Tak więc witajcie w czwartym odcinku. A my zajeżdżamy po telefon, do którego ostatnio chcieli, żebyśmy przyjechali. Potem zajedziemy do Diaza. Ale dobra, jedziemy z tym koksem. Zabić żonę.
My compliments on a job well done, Mr. Teal. My client was very pleased. I have more work for you, with a more hands-on approach. Your next job is taped under the phone.
Aha. No w sumie już jedną misję wykonywaliśmy.
Whoa there!
Okej, to będzie wyglądało na wypadek samochodowy, po prostu ją... Aha, okej, dobra, po prostu ją rozwalimy, no.
When these guys are done with me, I'd walk like an Egyptian. Oh, boy.
Podjedźmy jakoś bliżej. No raczej, musimy podjechać bliżej. Dobra, postaram się nie używać broni. I postaram się uciec, gdy samochód będzie w płomieniach. Ale z tym może być też problem.
Oh my God!
Nie o Boże, tylko kobieto, rozjeżdżasz ludzi. Zwróciłaś na to uwagę w ogóle?
Help me!
Nikt ci nie pomoże. Ja mogę ci tylko pomóc.
Oh my God!
Ja tu jestem ten dobry i ja pomagam.
Oh my God!
Oczywiście pomagam tym złym, ale to już w mojej kwestii, droga pani. A tymczasem ja bym chciała, abyś ty się już tutaj ewakuowała z tego świata. I giń, przepadnij, zmoro nieczysta. Tylko ja bym chciał, żeby mi się samochód prędzej nie rozwalił. Oczywiście. Bożeś ty Mario. No tak, zamknij drzwi, bo masz przeciąg. A my dalej ścigamy te panie. O, o.
Somebody help me!
Super. Poproszę ten samochód. To było dość, dość dziwne. Kobieta nie zauważyła, że ktoś właśnie wysiadł z samochodu, zmienił go i jedzie dalej za nią. Ale to taki szczegół. Kto na takie coś patrzy, tak?
Oh my God! Oh my God!
Już mnie nie ma. Okej, 200 dolców dostaliśmy i jedziemy do Diaza. Zobaczymy, co on tym razem odwali w swoim domu. Jak oglądaliście ostatni odcinek, to widzieliście, jak potraktował swój coś tam. Nie, <laughs> w sumie sam nie pamiętam co. Oczywiście gliniarz się władował pod koła i co? I nie ustąpiłem i teraz ma focha. Policja, że go rozjechałem? No dajcie se siana. No dobra, jedziemy do tego Diaza, tam jakieś pierdoły, farmazony wam tu gadam. A Diaz czeka.
Ale w sumie chyba wiem, o co chodzi. Będziemy mieli... Okej. O. 57 FPS-ów, a były ścinki. Zapamiętać. Nie, uwierzcie, ten Bandicam jakieś dziwne rzeczy czasami robi. No i dobra. Prawdopodobnie będzie chodziło o tam ten dom, do którego tam wcześniej jechaliśmy. Ale sprawdźmy. Czas apokalipsy 86. To jest bodajże rocznik.
What kind of incompetent fool are you? Fool! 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 Fool!
Okej, czyli tym razem telefon.
Tommy!
What, Ricardo?
These idiots, they're always trying to screw you. That's the problem with this business. What do you think you're doing?
Okej, baza.
These pricks have failed me miserably. Soon any mom and pop will think they could sell Gallo in Vice City. What next, huh? The stinking mafia? That gang place is a fortress at ground level. So Quentin here, Quentin! Quentin! He'll fly you over the area. Eradicate them! What do you think you're doing?
What are you doing here?
Hey, I've been asking around, and it's obvious that Diaz jumped the deal and iced my brother.
And he'll kill you too.
I can take Diaz.
No, listen to me. I'll handle Diaz. He's beginning to trust me.
Tak więc jak widzicie, kolega się do nas przykleił.
One thing puzzling me. What's with Quentin?
I don't know. I always kind of liked it. Quentin Vance.
Vance? Your name's Lance Vance?
Hey, I got enough of that at school.
Lance Vance, you poor bastard.
Where in the hell are we headed anyway?
Prawn Island.
You ever fire one of those from a whirly?
No, I'll get a bit of practice on the way, though.
Okej, dobra. Aha, ja nie będę strzelał, no panie drogi.
Okay, we're almost there. We'll make a couple of passes. So take out as many guns as you can. Then I'll set you down and you're on your way.
Postaram się. Zmienimy czułość myszki na mniejszą, żeby tak jakoś super nie latała nam.
Damn, this is the war zone. Let's take out some of those guns.
Strzelam, ale ty bardzo się tam rzucasz. No, widziałem go tam, no. Załatwione. Muszę jeszcze zmniejszyć czułość, więc wybaczcie.
Hits here, man!
Dobra, na chwilę obecną będę walił po prostu to, co może wybuchnąć. Dobra, tam jeszcze była beczka. <clears throat> No drogi panie Lęsie Węsie, ja już tu wszystko załatwiłem.
This thing ain't cheap to fix! Take them out!
Proszę, oż ty żyjesz. Już nie. Co teraz? Jeszcze! Jest bodajże ostatni.
Okay, you're on your own from here. Good luck, brother.
Okej. Powodzenia, bracie. No dzięki. A dałbyś mi tą broń? No ale wysadź mnie, co? Okej, dziękować. Coś tu strzela, ale nie jestem pewien co i kto. Chyba on. Załatwmy to powolutku, starannie. Mój jeden pocisk. Ty masz na trzotach. Okej. Powolutku, spokojnie. Nigdzie nam się nie spieszy. Tu jest przejście na dach. Tak. I tam jest nasz punkt, z tego co widzę. Czyli nasza walizka. Czyż to jest nasz kolega? Jest i biały garnitur. <laughs> Jest nasze czarne opakowanie w białym garniturze. No i dobra, no. Wszystkie mosty zostały otwarte. Czyżby już trzecie miasto się odblokowało? Super. Muszę coś sprawdzić na mapie w takim razie. No jestem tutaj. Mamy jeszcze... Zobaczcie, legendę. Avery, okej.
Dobra, skoro już tu jesteśmy, to skoczymy do Diaza. No nie będziemy jakoś super. Okej, dobra, telefon. Halo.
Tommy, it's me, Colonel Cortez. Look, senor, I believe you are a man who can get things done. So please help me. You can find me at the boat, huh?
No to mamy trzy misje, tak więc najpierw Diaz. Najszybsza łódź.
Not so pleased with yourselves now, huh? <laughs>
Whoa, watch where you're waving that thing.
No more pigeon shit on my car, eh, Tommy?
Guess not.
<laughs> You're damn right. Now listen, you know who owns the fastest boat on the East Coast?
Not offhand, no.
Me! And I want it to stay that way. Every smuggler from here to Caracas has one dream, a faster boat. Rumor has it the boatyard had just completed such a vessel for some Costa Rican dickhead. And Tommy, I want that boat. Ah, I thought I got you!
No chyba da się zrobić, co nie?
Where'd you come from? Pigeon! Move!
I think your pigeons are back.
Ah!
Widziałeś gołąb? Nie radzę ci się zbliżać do posiadłości Diaza. On ci nie lubi. Ale czy gra może nie gra, wybaczcie. Czy program do nagrywania może przestać dziwne rzeczy robić? Bym był wdzięczny bardzo, nie? To nawet bardzo. No to witajcie w trzecim mieście. Tak, wybacz pani moja droga. Tutaj też będzie trochę misji. Gra też w sumie, tak mi się wydaje, że nie jest jakoś super długa. Ale kurczę, tutaj się klimat liczył. Lata 80., naprawdę się fajnie w to grało. Ale już sobie przypominam co nieco. Jest tutaj sporo jeszcze misji. To raczej nie powinno dziwić. Dobra. No nie, no to z Uzi możemy chodzić. No to chyba raczej ta zamiana była, wiecie, jakoś dobra, co? Uziak w łapę i idziemy. Okej. Okej. Coś czuję, panowie, że was jest tu bardzo dużo.
No, te trafienie w głowę to nie był przypadek, uwierzcie mi. Coś tu strzela. Skąd? A tu jesteś. Dobra, spoko luz, zaraz zwoduję to. Mu rękę oderwę. Panowie, czas się pożegnać ze światem żywych. I wodujemy. Chlupst do wody. Powiem wam, że tak się trudniej strzela. Co jak co. Dobra, panowie, dużo was tam jeszcze jest? Chyba nie. Nie, no to nie będzie problemu do Diaza. Prosta droga. W międzyczasie, gdy płyniemy, ja sobie sprawdzę SMS-a, którego dostałem. Mam nadzieję, że na nagraniu nie słychać w ogóle żadnych tam dźwięków. Dobra, trudno by nie trafić w ten punkcik. A pan policjant co by chciał? No i dobra, dzięki. W takim razie ja wysiadam tu, znaczy wsiadam tu i jedziemy do Corteza. Mam nadzieję, że gdzieś tam można wysiąść oczywiście. Także można było misję wziąć, bo będzie problem. Houston, we have problem.
Do you have dry mouth?
Big problem.
Takes your teeth, fights infection,
Tu są wszędzie płotki.
What happens when you run out of saliva?
Ale chwila, moment. Tu właśnie nie ma jednych płotków.
For personal dryness upstairs, it's Salivex. Wow, I can spit again.
Teraz telefon.
Get to the payphone next to the mall in Washington.
No dobra.
Like
Nie pójdziemy do tej budki. No, nie śmiałbym teraz podejść do niej.
or bowl of After a night out, my tongue tasted like carpet.
Bardziej bym chciał, wiecie, się tutaj zalokować, tak, żeby wysiąść.
It was embarrassing. Now with Salivex, I can eat a whole box of crackers.
No, panie Vercetti. What the fuck? Idzie pan do przodu. Możesz cholera jasna, no.
Philanthropists who make Salivex all day.
Coś pan robisz najlepszego.
Salivex with
Dobra, wysiadłem. Sukces. Na moją oczywiście miarę. Biegniemy w takim razie do... Dobra, podjedźmy. Do Corteza. Domyślam się, o co chodzi, ale sprawdźmy. Yes, sir.
Diaz was pleased and would like to meet you again.
Is that a good thing?
Of course, although I'm starting to think that Diaz was responsible for our unfortunate loss.
What makes you say that?
One does not wave accusations at a man like Diaz. I'm merely thinking out loud. No matter. I have a proposal that you could profit from.
I don't have time to run more errands, Cortez.
I would have thought a man with such dangerous dates would be hungry for opportunities. Please, Tommy, at least hear me out.
Go on.
I have a buyer for a piece of military hardware that is being taken through town. Pick it up for me, and once you get it, I want you to call me immediately. Then...
Dobra, to nie jest ta misja, o której myślałem. Niestety. I coś czuję, że może być <laughs> problem, bo nie wiem, jak go zdobyć. Bo co to za misja, to ja sobie przypomniałem bodajże. Coś mi tam w głowie świta. Ale problemem jest to, że tam bodajże cała <laughs> kawaleria jedzie.
Oh, yeah, we will. Oh, go back where you came from.
Ale to zresztą zobaczycie, tak?
Something really famous.
Wszystko jest dla ludzi, to jedno.
I'm gonna get severe
Pojedźmy do tego drugiego miasta.
Definitely entertainment. So right there in this whole town, I mean, she was, oh, 30 is
Ale by się tam wyskoczyło. Ale się nie wyskoczy.
at any rate, she was really annoying the band by throwing herself at them. I mean, geez, by the time I'm 30, well, I'll be doing something really important.
No i gdzie to jest? Gdzieś tu zaraz powinno być. Jest. Coś tam jest. I bodajże czołg muszę porwać. Pan coś ode mnie chce? Nie? To ja biorę czołg.
Civilian, move away from the tank! Convoy, halt! What's up with the gunner?
<laughs>
Don't know, sir! We're taking enemy fire! Defensive positions!
Oż ty w pytkę.
A! Biegnij, Tommy! Oni chcą cię zabić. Nie ma czasu na... O Boże. Chciałem powiedzieć, że nie ma czasu na umieranie, ale... Z drugiej strony... Okej, dobra, nie... Jakoś to się udało. <laughs> Spoko. Jaki wybuch? Nie! Nie ma takiej opcji. Żadnego wybuchu nie będzie. O, cholera jest. Z drugiej strony zapomniałem o garażu. Ale dobra, jedziemy. Odwróciłbym oczywiście lufę, żeby jechać szybciej. Ale też po prostu można jechać i nic nie niszczyć, nie licząc słupów. Jest i garaż. Żegnam pana policjanta. Jedziemy do garażu. Problemem teraz jest przeżyć. Jest, super, misja zaliczona. Myślałem, że będzie trudniej. O, subcio, daj mi ten samochód. Mamy Hermesa. <laughs> Dobra. Stacja radiowa oczywiście musi być zmieniona, bo jak żeby inaczej. W końcu to jest mój let's play i tu musi się wszystko zgadzać. A teraz jedziemy do Avery'ego. Ale weźmy sobie po drodze jednak tego HPK. Bo 15 to raczej nie jest za dużo,
I really do. It's what makes us different from
co by nie skłamać. Ale dobra, w sumie to będzie trzecia misja.
this
Ja nie chcę tego przedłużać, bo te filmy tyle zajmują, że to głowa mała.
dancing hair went up like a Christmas tree.
Staram się jak najlepszą jakość wyciągnąć z tych filmów. Przy moim sprzęcie oczywiście. I jeszcze na dodatek to jakoś zaploadować, tak? Isaac, którego w sumie już na pewno oglądaliście, ten 53-minutowy, gdzie tam walczę z szatanem, on zajmował 2 gigabajty, tak? Wyobraźcie sobie, ile ja musiałem to uploadować przy moim super internecie, ale mniejsza o to. Pogrzeb. O, tym razem stoi. Już nie zjeżdża do nas.
Tommy, this is Donald Love. Donald, this here's Tommy Vercetti, the latest gunslinger to come to these parts. Now, Donald, you just shut up and listen, and you might learn something. Now, nothing brings down real estate prices quicker than a good old-fashioned gang war.
Except maybe a disaster like a biblical plague or something, but that may be going too far in this case. You getting this down, you four-eyed prick? Now, recently a gang lord died. You disguise yourself and head on down and crash the funeral. Mix it up and then hightail it. You getting this down, Donald? Well, that ought to put the coyote in the chicken coop, huh? And then we'll just sit back and watch the prices tumble.
No cóż. Spadło nam HP. Nie wiem w sumie czemu. Mam nadzieję, że będzie tam ten jeden HP, którego wcześniej braliśmy. Że się, że tak powiem, zrespił. No i coś czuję, że to będzie dłuższa misja, tak więc tak czy siak to będzie ostatnia dzisiaj. 3 misje na odcinek to uważam, że i tak jest sporo. Bo wychodzi tam 20-30 minut na odcinek. A nie chcę się jakoś specjalnie rozdrabniać. Wiecie, seria z 3 odcinków. To byłoby problematyczne. Okej, jest serduszko. O tamtym w ogóle zapomniałem. Cały czas policja jeszcze mnie goni. To jest... Aż nie dowierzam. Ale dobra, przebierzmy się za tego Kubańczyka. Gdzieś tu powinien być strój. Jest. Ten strój jest w sumie nawet taki, powiem wam, dziwny. Bardziej wyglądam jak z Jakuzy jakiejś. Ale dobra. I przytyło mi się. Okej. Czas zapolować. On będzie jechał w karawanie, tak?
Last year, communists killed 34 hardworking Americans. But germs kill over 25 million people. Your home, much like America, is
Oż ty, panie, nie przesadzaj tak. Nie, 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 nie. Aha, dobra, jeśli jako człowiek, to możecie mnie zauważyć, ale nie zabijać. Wiedziałem. No, chciałbym uciec. Ale wiecie, no. No super, super, cieszę się niezmiernie. Nie trafili mnie. Ale czy ucieknę? Tego nie wie nikt. Boże, Boże. Zwykły jeden policjant i mogę zginąć. Nie chcę tego. Mamo, tato, nie chcę dziś umierać.
I chcę tędy wejść do góry, super. Oczywiście nie ma nigdzie nic do żarcia. W końcu to jest Vice City, tu chyba jeszcze nie było żarcia. Zbliżamy się do głównej drogi, co mnie nie cieszy. Bo oni tu jeżdżą cały czas. Wysiadaj. Dobra. Mam samochód. O, misja zaliczona. Ja cię kręcę. No, cieszę się. Ja bym chciał jednak życie i zakończyć ten odcinek. Okej, dobra, udało się. Tak więc, w tym odcinku to było na tyle. Dzięki. O, zawsze to samo. Halo.
Hey, Leo, I got some work for you.
This ain't Leo.
Hey, if Leo knows you got his phone, he's gonna kill you.
Maybe Leo's already dead. Maybe I killed Leo and took his phone. Did you ever think of that, prick?
You kill Leo? You must have big cojones. Wanna work for me? Drop by my father's cafe in Little Havana, and we'll talk mano y mano.
A, ten koleś też jest taki sztuknięty trochę. Ale dobra, tak więc w tym odcinku to było na tyle. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Pa, pa.